Cześć, dzień dobry, witam. Jeżeli oglądasz ten film, to jesteś albo moim znajomym, albo kimś, kto dostał numer z polecenia, albo przypadkowo trafiłaś na ten film, albo dostałeś go ode mnie. Nie ma znaczenia, natomiast na pewno powinieneś być kimś, kto sprzedaje swoją nieruchomość, czy ma zamiar ją sprzedać, bo to jest film do takich osób kierowanych. Jeżeli nie, no to będzie to dla Ciebie nudny film i proponuję dla rozrywki obejrzeć sobie co innego. Pa, pa. A jeżeli zostały już osoby, które są zainteresowane sprzedażą swojej nieruchomości, no to powiem trochę na temat umowy, którą przy usłudze pośrednictwa zawieram. Wcześniejszy film to był film, który mówił o usłudze przedsprzedażowej. Link jest poniżej. Później był film, który mówił o usłudze pośrednictwa, o tym, jakie ona etapy zawiera i jak wygląda. I też jest link poniżej. A ten film jest filmem mówiący i omawiający umowę, którą podpiszemy, jeżeli zdecydujecie się na umowę pośrednictwa. A że pewnie nie wszyscy mnie znacie, bo oczywiście nie musicie i nie ma nawet takiej możliwości, żeby mnie wszyscy znali na świecie. Nazywam się Piotr Malinowski, jestem agentem nieruchomości, działam na rynku nieruchomości od 2003 roku. Zajmowałem się w tym czasie rynkiem pierwotnym, wtórnym, sprzedażą, najmem i wszystkim tym jestem oczywiście najlepszy. Dziesiątki, tysiące rozmów, setki transakcji, ble, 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 to co wszyscy.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Ale wracając do meritum, czyli do omówienia umowy, jak już zapoznaliście się z usługą przedsprzedażową i tą usługę dla Was zrealizowałem, odsłuchaliście film, na czym polega usługa pośrednictwa i zdecydowaliście się na zakup takiej usługi ode mnie, no to teraz często pojawiające się pytania przy umowie omówię na tym filmie. No, pytanie, czemu taka obszerna i czemu tyle tekstu? No, odpowiedź jest taka, że to jest po to, żeby ta umowa była skuteczna, żeby dawała ochronę, bo jednym z celów umowy pośrednictwa jest to, żeby transakcja była objęta ubezpieczeniem OC, które pośrednik ma jako obowiązkowe ubezpieczenie. W wypadku, gdy popełni jakiś błąd, w związku z tym to wygeneruje dla Was koszty, to ubezpieczyciel wypłaca, ale żeby ta umowa była skuteczna, żeby ubezpieczyciel wypłacił, no to musi być właściwie przygotowana, czyli musi mieć wszystkie załączniki.
Stąd załączniki w takiej, a nie w innej formie, stąd te wszystkie RODO, stąd załącznik, który jest załącznikiem mówiący o tym, w jaki sposób są rozpatrywane reklamacje, mówiący o tym, że jak jest umowa poza siedzibą przedsiębiorstwa, to można z niej zrezygnować w ciągu 14 dni. Jest druk na to odstąpienie od umowy, jest cennik, jest klauzula wyłączności, więc trochę tych rzeczy jest, no i jest opisane przede wszystkim to, do czego się zobowiązuje, świadcząc Wam usługę. Więc dlatego tyle tego jest, żeby umowa była skuteczna i żeby chroniła transakcję. Druga sprawa, czym jest cennik, bo już ustaliliśmy usługę pośrednictwa, ile ona kosztuje na tym pierwszym etapie, czyli na etapie usługi przedsprzedażowej. Tam dostajecie informację, ile będzie kosztowała usługa pośrednictwa w Waszej konkretnej sytuacji. Więc po co cennik? No bo w toku usługi pośrednictwa wykonuje się różnego rodzaju czynności. Oczywiście ja powiem te na najprostsze zdjęcia, filmy, spacer wirtualny, zdjęcia, ujęcia z drona, czasami drzwi otwarte, ale jest tam też zniesienie współwłasności poprzez wyodrębnienie ksiąg wieczystych. Są też czynności polegające na składaniu różnego rodzaju oświadczeń, dokumentów. No po prostu w toku świadczenia usług od 2003 roku okazało się, że najczęściej pojawiające się czynności to jest taki zbiór 30 czynności, dlatego one są w tym załączniku. Nie znaczy to, że wszystkie będą zastosowane w Waszej sytuacji, natomiast będzie ich duża część zastosowana. Usługa pośrednictwa to jest usługa, za którą płacicie w momencie, gdy stworzę stronom, czyli Wami kupującym, odpowiednie warunki do zawarcia transakcji. Natomiast może się tak zdarzyć, że odstąpicie od umowy pośrednictwa, bo każdy może od tej umowy odstąpić z różnych powodów. Może chcieliście sprzedać nieruchomość, którą dostaliście w spadku, a wygraliście w totolotka i już nie chcecie jej sprzedać, bo będziecie ją sobie wynajmować albo dacie ją komuś w prezencie. No oczywiście w takiej sytuacji nie ma wynagrodzenia za usługę pośrednictwa, bo do pośrednictwa nie doszło. Natomiast nie zmienia to faktu, że wykonałem dla Was usługi, które są pokazane w tym cenniku. Dlatego każda z tych czynności jest wyceniona, są wycenione zdjęcia, film, prezentacje, ile ich było, umieszczanie oferty na różnego rodzaju portalach, na stronie internetowej. No to są czynności, które angażują mnie czasowo, które wymagały zdobycia umiejętności przez te wszystkie lata i wymagają często zaangażowania finansowego i w wypadku, kiedy odstępujecie od umowy, czy wypowiadacie ją z przyczyn leżących po Waszej stronie, nieważne jakich, bo macie do tego prawo, nie ma opłaty i usługi pośrednictwa, natomiast jest zwrot kosztów za czynności, które zostały wykonane do tego czasu. Oczywiście te czynności i ich podsumowanie nie może być wyższe niż wartość usługi pośrednictwa, na którą się wcześniej umówiliśmy. Więc tylko w takiej sytuacji Te kwoty z cennika byłyby zastosowane, jeżeli Wy odstąpicie od umowy z przyczyn leżących po Waszej stronie. No i jest często pytanie o klauzulę wyłączności. Nazywa to się czasami umową, właściwie zawsze się nazywa umową zamkniętą, czyli na wyłączność, a tak naprawdę powinno się nazywać umową otwartą, bo wyobraźcie sobie, no nie chcę, żeby to zabrzmiało nieskromnie, ale znam się na fachu i wiem, że jak przyjmuję nieruchomość, w którą się mogę w 100% zaangażować, to ta nieruchomość zostanie sprzedana. Nieruchomości, które są przyjęte na umowę na wyłączność, to jest nawet statystyka z innych biur, są realizowane w 90% około. Jeżeli podpisujecie z jakimś biurem umowę na wyłączność, to ona statystycznie w 90% będzie skuteczna. Czyli pośrednik, który przyjął taką nieruchomość i świadczy dla Was usługi, sprzedają w 90%. A statystycznie przy umowach otwartych jest tak, że jak podpiszecie z jakimś biurem umowę otwartą, to te biuro statystycznie tą Waszą nieruchomość sprzedaje w 30% wypadków. Czyli to jest prosta statystyka, 90% kontra 30%, więc dlatego nie podpisuję umów otwartych, bo ja bym sobie nie darował, gdyby przyjęte nieruchomości były sprzedawane przeze mnie w 30%. Bardziej mi zależy na 100, ale statystycznie jest to 90%. Więc to jest pierwszy argument. No drugi jest taki, że nie może być tak, że przygotuję te wszystkie czynności, które są w cenniku, będę się do nich przykładał, że tak powiem, wykonywał je starannie, zgodnie ze swoimi umiejętnościami i teraz któreś inne biuro, gdybyście mieli podpisaną umowę z innym biurem, na przykład skorzysta z tych materiałów, wyślę swojemu klientowi filmiki, które ja zrobiłem, wyślę mu zdjęcia, które ja zrobiłem, wyślę mu link do spaceru wirtualnego, który ja zrobiłem i że tak powiem, ten ktoś no, zdecyduje się na to, żeby się z Wami spotkać, ten pośrednik przyjdzie z tym kimś, bo dostał te materiały. I wyobraźcie sobie, że ja za tą całą pracę w takiej sytuacji nie miałbym zapłacone, mimo tego, że dzięki mnie ta nieruchomość zostanie sprzedana. No to takiej sytuacji też nie może być tak, że podsumowując, na tym polega wyłączność, na pełnym zaangażowaniu, na pełnej odpowiedzialności. Przy umowie na wyłączność dostajecie oczywiście też raporty, z których wynika, co się dzieje z Waszą nieruchomością i to są raporty, które są wiarygodne, bo nawet jak przy umowie otwartej byście dogadali, żeby taki raport dostawać od każdego, no to on jest niewiarygodny, bo tam się mogą dane nakładać na siebie. Ja tylko z doświadczenia od kolegów innych pośredników i pośredniczek wiem, zresztą też miałem z tym do czynienia, bo też kiedyś mi się tak zdarzyło, że klienci kupujący jak widzą kilka ofert tej samej nieruchomości, czyli widzą kilka sprzedawców tej samej nieruchomości, To zadzwonią do każdego z nich, z każdym z nich negocjują jeszcze przed tym, zanim się spotkają. To w ogóle nie mamy na to wpływu, bo ja wiem, że negocjacji przez telefon się nie prowadzi, ale na przykład ja powiem, że nie prowadzę negocjacji przez telefon, że musimy się spotkać, że trzeba pobrać, muszę wiedzieć, kim Państwo jesteście, musimy się spotkać, poznać, musicie mi powiedzieć swoje potrzeby, ja muszę zweryfikować ich dane, żeby wiedzieć, że wprowadzam Wam do domu później na prezentację kogoś, kto rzeczywiście chce kupić, a zadzwonią do innego pośrednika i ten inny pośrednik powie: spoko, nie ma sprawy, tam nic nie musicie, spotkajmy się pod klatką, wyślę Wam tylko jakieś materiały. No i co? I kto postąpił właściwie, a kto postąpił niewłaściwie, a kto dostanie wynagrodzenie? Także z tego powodu umowy, które zawieram, są umowami na wyłączność, żeby to były profesjonalnie obsługiwane transakcje i bezpieczne. Także pokrótce omówienie umowy, natomiast oczywiście jeżeli macie jakieś pytania konkretne co do zapisów, no to proszę o kontakt ze mną i sobie to szczegółowo omówimy. Ale mam nadzieję, że tym filmem na podstawowe i najczęściej pojawiające się pytania odpowiedziałem Wam i rozwiałem Wasze wątpliwości. Także do zobaczenia na żywo i działamy dla sukcesu i dla sprzedaży Waszej nieruchomości, oczywiście w jak najlepszy sposób.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?